Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison, Chryste usłysz nas. Ojcze z nieba Boże, Synu Odkupicielu świata Boże, Duchu Święty Boże, Święta Trójco Jedyny Boże, Serce Jezusa Syna Ojca Przedwiecznego, Serce Jezusa w łonie Matki Dziewicy przez Ducha Świętego utworzone, Serce Jezusa ze Słowem Bożym istotowo zjednoczone, Serce Jezusa nieskończonego majestatu, Serce Jezusa świątynio Boga, Serce Jezusa przybytku Najwyższego, Serce Jezusa domie Bożej, bramo niebios, Serce Jezusa gorejące ognisko miłości, Serce Jezusa sprawiedliwości i miłości skarbnicą, Serce Jezusa dobroci i miłości pełne,
Zmiłuj się nad nami. Zmiłuj się nad nami.
Serce Jezusa cnót wszelkich bezdenna głębino, Serce Jezusa wszelkiej chwały najgodniejsze,
Zmiłuj się nad nami. Zmiłuj się nad nami.
Serce Jezusa Królu i zjednoczenie serc wszystkich,
Zmiłuj się nad nami.
Serce Jezusa, w którym są wszystkie skarby mądrości i umiejętności,
Zmiłuj się nad nami.
Serce Jezusa, w którym mieszka cała pełnia bóstwa,
Zmiłuj się nad nami.
Serce Jezusa, w którym sobie Ojciec bardzo upodobał, Serce Jezusa, z którego pełni wszyscyśmy otrzymali,
Zmiłuj się nad nami. Zmiłuj się nad nami.
Serce Jezusa odwieczne upragnienie świata,
Zmiłuj się nad nami.
Serce Jezusa cierpliwe i wielkiego miłosierdzia,
Zmiłuj się nad nami.
Serce Jezusa hojne dla wszystkich, którzy Cię wzywają,
Zmiłuj się nad nami.
Serce Jezusa źródło życia i świętości,
Zmiłuj się nad nami.
Serce Jezusa przebłaganie za grzechy nasze,
Zmiłuj się nad nami.
Serce Jezusa zelżywością napełnione, Serce Jezusa dla nieprawości naszych starte, Serce Jezusa aż do śmierci posłuszne,
Zmiłuj się nad nami. Zmiłuj się nad nami. Zmiłuj się nad nami.
Serce Jezusa włócznią przebite,
Zmiłuj się nad nami.
Serce Jezusa źródło wszelkiej pociechy,
Zmiłuj się nad nami.
Serce Jezusa życie i zmartwychwstanie nasze,
Zmiłuj się nad nami.
Serce Jezusa pokoju i pojednanie nasze, Serce Jezusa, krwawa ofiaro grzeszników.
Zmiłuj Zmiłuj się nad nami.
Serce Jezusa, zbawienie ufających Tobie. Serce Jezusa, nadziejo w Tobie umierających.
Zmiłuj się nad nami.
Serce Jezusa, rozkoszy wszystkich świętych.
Zmiłuj się nad nami.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata. Jezu cichy i pokornego serca, uczyń serca nasze według serca Twego. Módlmy się. Wszechmogący, wieczny Boże, wejrzyj na serce najmilszego Syna swego i na chwałę i zadośćuczynienie, jakie w imieniu grzeszników Ci składa. Daj się przebłagać tym, którzy żebrzą Twego miłosierdzia i racz udzielić przebaczenia w imię tegoż Syna swego Jezusa Chrystusa, który z Tobą żyje i króluje na wieki wieków. Amen. O Jezu, najsłodszy Odkupicielu rodzaju ludzkiego, wejrzyj na nas korzących się u stóp Twego ołtarza. Twoją jesteśmy własnością i do Ciebie należeć chcemy. Oto dzisiaj każdy z nas oddaje się dobrowolnie Najświętszemu Sercu Twemu, aby jeszcze ściślej zjednoczyć się z Tobą. Wielu nie zna Ciebie wcale, wielu odwróciło się od Ciebie, wzgardziwszy przykazaniami Twymi. Zlituj się nad jednymi i drugimi, o Jezu najłaskawszy, i pociągnij wszystkich do świętego serca swego. Królem bądź nam, o Panie, nie tylko wiernym, którzy nigdy nie odstąpili od Ciebie, ale i synom marnotrawnym, którzy Cię opuścili. Spraw, aby do domu rodzicielskiego wrócili co prędzej i nie zginęli z nędzy i głodu. Króluj tym, których albo błędne mniemania uwiodły, albo niezgoda oddziela. Przywiedź ich do przystani prawdy i jedności wiary, aby rychło nastała jedna owczarnia i jeden pasterz. Udziel, użycz Kościołowi Twemu bezpiecznej wolności, udziel wszystkim narodom spokoju i ładu. Spraw, aby ze wszystkiej ziemi od końca do końca jeden brzmiał głos. Chwała bądź Bożemu Sercu, przez które stało się nam zbawienie. Jemu cześć i chwała na wieki wieków. Amen.
Najświętsze Serce Boże, poświęcamy Ci naszą Ojczyznę, miasta i wioski, nasze rodziny i nas samych. Serce Boże, przyjdź królestwo Twoje. Najświętsze Serce Boże, poświęcamy Ci naszą Ojczyznę, miasta i wioski, nasze rodziny i nas samych. Serce Boże, przyjdź królestwo Twoje. Najświętsze Serce Boże, poświęcamy Ci naszą Ojczyznę, miasta i wioski, nasze rodziny i nas samych. Serce Boże, przyjdź królestwo Twoje.